Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, z nami dziś posłowie Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, a także Jan Krysiak, sekretarz generalny naszej partii. Szanowni Państwo, dziś garść interesujących wieści z USA. Otóż nowy szef FBI, Kash Patel, publicznie wytyka kłamstwo Zełenskiemu i to w kontekście Polski. Przytacza temat rakiety, jaka spadła w listopadzie 2022 roku na Przewodów w województwie lubelskim i zabiła przy tym dwóch Polaków. Patel stwierdził, i tu cytuję, Zełenski wyszedł na scenę i powiedział, Rosja wystrzeliła rakietę w stronę Polski, co byłoby aktem wojny. Okazało się, że Rosja nie wystrzeliła takiej rakiety. Z kolei wczoraj specjalny wysłannik USA do spraw Ukrainy i Rosji, emerytowany generał Kellogg, stwierdza, że Ameryka porzuca dotychczasową strategię, dotychczasowe podejście, w którym faworyzowała jedną ze stron, a zmienia strategię i chce po prostu zakończyć walki. Cytuję tutaj generała Kellogga. Zabieganie o zwycięstwo jednej strony nad drugą służyłoby jedynie wciągnięciu Ameryki w niekończącą się wojnę zastępczą. Generał Kellogg używa tu dokładnie sformułowania proxy war. Wojnę zastępczą ze szkodą dla naszych własnych interesów bezpieczeństwa narodowego. Po czym dodaje, celem USA jest, uwaga, reset stosunków z Rosją. Szanowni Państwo, mamy na arenie międzynarodowej, na światowej scenie geopolitycznej bardzo korzystną sytuację dla Polski w tym momencie. Kończą się finansowania wojny na Ukrainie ze strony Stanów Zjednoczonych, które chcą jednocześnie normalizacji stosunków z Rosją, a przy tym Stany Zjednoczone wykazują, że Zełenski kłamał, jeśli chodzi o tragedię w Przewodowie i władze w Polsce nie potrafią tej sytuacji nijak wykorzystać z korzyścią dla naszego kraju, wręcz przeciwnie. Tak jak wpychano Polskę do wojny, tak wpycha się ją dalej. I tak oto wczoraj podczas wspólnego oświadczenia ministrów obrony narodowej Polski i Ukrainy Władysław Kosiniak-Kamysz informuje nas o kolejnej transzy darów od Polski dla Ukrainy. I tu cytuję ministra Kosiniaka-Kamysza. Rozpoczynamy 46. donację w wysokości 200 milionów euro. No drodzy Państwo, ta ukrofilia w wydaniu władz w Polsce to już jest dewiacja, którą należy leczyć, a nie podnosić do rangi normy, co się próbuje robić. I ma to odzwierciedlenie Jeśli chodzi o kampanię prezydencką w naszym kraju, bo zwróćcie Państwo uwagę, kandydaci po tak zwanej lewej stronie sceny politycznej będą Stany Zjednoczone krytykować i próbować dalej wgniatać Putina w ziemię. Kandydaci z tak zwanej prawej strony sceny politycznej będą próbować gonić USA, ale ta ukrofilia uwiera ich jak kamyk w bucie. Natomiast zwróćmy uwagę, mamy jednego, jedynego kandydata, który Amerykę wyprzedził w swoich deklaracjach, w swoich czynach. To on jako pierwszy mówił lata temu, to nie nasza wojna. To on jako pierwszy mówił lata temu, Polska za pokojem, i ostrzegał, że należy normalizować stosunki ze wszystkimi naszymi sąsiadami, w tym i z Rosją, i z Białorusią. To oczywiście pan prezes Grzegorz Braun, który aktualnie prowadzi kampanię w terenie. Część z nich za chwilę do niego dołącza i my zachęcamy was, drodzy państwo, dołączajcie do drużyny Brauna, do jedynego propolskiego gaśnicowego frontu. Szczegóły znajdziecie na stronie braun2025.pl i do zobaczenia na trasie. A teraz zapraszam Jana Krysiaka.
A więc po raz kolejny okazało się, że Polaków okłamywano i podjudzano do postawy prowojennej. I to w sytuacji, gdy my w Polsce nawet czołgów nie produkujemy. Ba, nawet silników do czołgów w Polsce nie produkujemy. A roczne ilości produkowanej amunicji artyleryjskiej wystarczyłyby w przypadku wojny na kilka dni ostrzału. Wśród narodu polskiego pokutuje jeszcze przekonanie, że obecność amerykańskich wojsk w Polsce jest gwarantem bezpieczeństwa. Tak zwani boots, American boots on the ground, to jest gwarancja, że to się nic złego nie stanie. No, American boots on the ground to być może zagwarantują w miarę bezpieczny odwrót firm amerykańskich i personelu, ale z pewnością w tej ilości nie zapewnią Polsce bezpieczeństwa w razie poważnej inwazji zbrojnej. Należy też pamiętać o tym, że nie możemy za bardzo liczyć na ewentualną odsiecz, dlatego że żeby utrzymać teren albo odbić teren, potrzebna jest armia lądowa, a nie lotnictwo z bazy Ramstein. Natomiast sprowadzenie tutaj do Polski takiej armii lądowej w sile odpowiedniej to nie są tygodnie, to są miesiące. Co w tym czasie się stanie na terytorium Polski, Bóg jeden raczy wiedzieć. Zresztą to wszystko przy założeniu, że prezydent Donald Trump zechce poświęcić życie swoich żołnierzy, żeby umierali za Suwałki, za Łomżę. To wcale nie jest takie pewne. W świetle ostatnich wydarzeń, na przykład w świetle spotkania w Waszyngtonie prezydenta Zełenskiego z prezydentem Trumpem, Gdy okazało się, że po latach nasycania zamówieniami przemysłu zbrojeniowego Stanów Zjednoczonych, po setkach tysięcy ofiar śmiertelnych po stronie ukraińskiej, prezydent, odcinając się, co już samo w sobie powinno by dawać do myślenia, odcinając się od decyzji poprzedników, rozkłada ręce i mówi Zełenskiemu, nie ma pan kart do zagrania, skończyły się panu karty, proszę nam raczej podziękować, dodał wiceprezydent Vance. Owszem, dbanie o sojusze międzynarodowe i sojusze militarne jest ważne i należy to robić, natomiast nie można opierać swojego bezpieczeństwa na międzynarodowych sojuszach. Ukraina w tej wojnie przegrała bardzo dużo. A teraz jeszcze prezydent Trump chce ich opodatkować przejęciem złóż naturalnych. Poza tym widzimy rosnącą presję, żeby na front wysłać wojska tak zwane europejskie, czyli w domyśle również wojska polskie. A ja bym chciał, żeby Grzegorz Braun, który zawsze mówił o pokoju, żeby wreszcie wygrał te wybory prezydenckie i żeby naszych synów nie wysyłano na front, żeby nie dano im po kilka granatów, a na końcu, żeby nie zażądano za to na przykład polskich złóż miedzi. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Roman Fritz, zapraszam.
Szanowni Państwo, tak jak nasza pani rzecznik Marta Czech wspomniała, w listopadzie, dokładnie 15 listopada 2022 roku spadły ukraińskie rakiety na miejscowość Przewodów, zabijając dwóch naszych rodaków. Niejako w nagrodę pół roku później, dokładnie 5 kwietnia 2023 roku, prezydent Andrzej Duda udekorował Władimira Zełenskiego najwyższym odznaczeniem państwowym, Orderem Orła Białego. Ukraina nie przeprosiła nawet za ten, jak oni to nazywają, incydent. A było to w zasadzie morderstwo. Było to skierowane na nasze terytorium działanie wrogie, prawdopodobnie w celu wkręcenia nas i również wojsk NATO w tę nie naszą wojnę. Ta prowokacja mogła się udać. Tutaj opatrzność boska zrządziła, że póki co wojny w Polsce nie mamy. Ale oczywiście są siły i dążenia do tego, aby tak się wydarzyło. Jestem bardzo ciekaw, co Donald Tusk powie dziś po godzinie 13 po swoich spotkaniach z przywódcami innych państw europejskich, które wydają się dążyć do eskalacji wojennej na Ukrainie i być może nie tylko. Jest to oczywiście droga samobójcza, jest to droga w przepaść, ale co robi Polska Sejmowa Komisja Spraw Zagranicznych w tej sytuacji? Właśnie wczoraj odbyły się dwa posiedzenia.
w których również uczestniczyłem w dobie tej eskalacji wojennej, w dobie rozkruszonych relacji transatlantyckich, unijnych, wewnątrzunijnych, jak również wobec sytuacji ponownego zbliżenia Niemiec z Rosją, wobec topniejącej naszej roli nawet w tym naszym najpoważniejszym formacie, w jakim się możemy odnaleźć międzynarodowym, czyli V4 Grupy Wyszehradzkiej, rujnowanych relacji z naszej winy, czy z winy polskojęzycznego rządu, z Węgrami i ze Słowacją, w dobie kryzysu imigranckiego, w dobie kryzysu na Bliskim Wschodzie. Czym zajmuje się Polska Sejmowa Komisja Spraw Zagranicznych? Otóż rolą kobiet w polityce zagranicznej. Feministyczna polityka zagraniczna. To było pierwsze posiedzenie o 10:30 wczoraj, natomiast drugie o 18:00 było poświęcone przyjęciu uchwały dyskredytującej wybory prezydenckie na Białorusi. To jeszcze możemy groźnie kiwać palcem w bucie, kontestować wyniki wyborów w Gruzji czy na Białorusi. Ale już na przykład w Rumunii nie. Tutaj polska strona będzie milczała, ponieważ wybory prezydenckie w Rumunii będą swojego rodzaju testem przed wyborami prezydenckimi w Polsce. A więc możemy tylko się pokazywać buńczucznie wobec tych, z których strony nie grozi nam teoretycznie żadne niebezpieczeństwo. Chociaż relacje z Białorusią oczywiście. To jest ze względu na polskie, polskojęzyczne rządy relacja fatalnie niszczona. Są badania, które pokazują, że społeczeństwa Polski i Białorusi są bardzo pozytywnie do siebie nastawione. My nie mamy kosy między sobą, mówiąc kolokwialnie. I ze względu na naszą politykę niszczymy te jakżeż trudno budowane relacje. Teraz będziemy oczywiście kontestować przyjęciem uchwały przez Sejm prawidłowość i rzetelność wyborów prezydenckich na Białorusi. Proszę Państwa, spójrzmy dziś z uwagą na to, co powie Donald Tusk po 13:00. Spójrzmy z uwagą na debatę, która się będzie toczyła zaraz potem. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik, zapraszam.
Szanowni Państwo, pierwszą ofiarą każdej wojny jest prawda. Przykład rakiety w Przewodowie jest tego świetnym przykładem.
Okazuje się, że ci, którzy prą do wojny, są gotowi na każdy scenariusz, są w stanie zorganizować akcję pod fałszywą flagą po to, by okłamać opinię publiczną, by ukryć prawdę, ukryć prawdziwe swoje zamiary. Przecież powiedzmy sobie szczerze, rakieta w Powodowie w Przewodowie miała doprowadzić do eskalacji, gwałtownej eskalacji, być może nawet do wojny formatu III wojny światowej. Szczęśliwie nie ulegliśmy tej presji, ale moi drodzy, ile takich akcji pod fałszywą flagą zostało już w czasie tej wojny zorganizowanych? Być może dopiero dowiemy się po latach, jak było naprawdę. Tutaj szczęśliwie stało się tak, że nowa administracja amerykańska ujawniła tę prawdę i to jest wielkie ostrzeżenie dla opinii publicznej. Naprawdę powinniśmy z ogromnym dystansem ostrożnie wysłuchiwać wszelkich komunikatów medialnych, ponieważ nie ulega wątpliwości, że opinia publiczna w czasie wojny nie jest informowana, tylko jest manipulowana. I tak się na ogół to składa, że im bardziej fałszywa informacja, tym bardziej intensywnie jest propagowana. Dlatego my cieszymy się, że ta prawda o tym przypadku w Przewodowie wyszła na jaw. Natomiast widzimy, że partia wojny w Europie i na świecie nie ma litości nad narodem ukraińskim. Nie ma litości. Przecież ta wojna mogła się skończyć w pierwszych tygodniach, gdy było już przygotowane porozumienie między Ukrainą a Rosją, gdy Rosji wybitnie nie szło. Wybitnie. To był najlepszy moment na zawarcie pokoju. Ktoś powstrzymał Ukraińców przed podpisaniem tego porozumienia. I tak jak partia wojny nie ma litości nad tym, co się dzieje z Ukrainą, z narodem ukraińskim, nad dewastacją tego państwa, nad utylizacją narodu ukraińskiego na froncie z Rosją, tak nie miejmy złudzeń. Jeżeli Polska będzie wplątana w ten konflikt, tak samo partia wojny nie będzie miała litości nad Polakami i nad Polską. Będziemy tak samo instrumentalnie traktowani.
Pan Jan Krysiak wspomniał, że praktycznie poziom uzbrojenia polskiej armii jest symboliczny. My mamy amunicji artyleryjskiej na kilka dni akcji wojennej. Ale cóż mówi premier Tusk, Donald Tusk, który niewątpliwie należy do partii wojny. On mówi, przecież nie powinniśmy się niczym przejmować. Rosjan, ilu jest Rosjan? Porównał liczbę populacji Rosjan w stosunku do populacji Europy i Ameryki i mówi, w czym problem? Czego my się obawiamy? Przecież mamy zwycięstwo zagwarantowane nie dlatego, że mamy świetnie uzbrojoną armię, tylko że u nas ludzi nie brakuje. I w zderzeniu z Rosją mamy przewagę liczebną populacji. Dramat, moi drodzy, dramat. To pokazuje, co ci ludzie mają w głowie, jak traktują obywateli, których interes powinni reprezentować. Dlatego, moi drodzy, wybierajcie polityków Partii Pokoju, wybierajcie tych, którzy naprawdę dążą do tego, by zapewnić bezpieczeństwo Polski i Polaków.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy.